W letnich stylizacjach często odkrywamy stopy. Lubię, kiedy wyglądają ładnie. Dziś pokażę Wam, jak je pielęgnuję i walczę ze zrogowaciałym naskórkiem. Jednym z pierwszych pomysłów może być użycie pumeksu. Nie róbcie tego. Ten niegdyś popularny sposób usuwania twardego naskórka z pięt może przynieść więcej szkód niż pożytku. Skóra na stopach jest około trzy cztery razy grubsza w porównaniu ze skórą występującą chociażby na głowie czy tułowiu. Wynika to z intensywnego rozrostu naskórka, do którego dochodzi pod wpływem różnych czynników mechanicznych, na przykład takich jak tarcie czy nacisk. Skóra na stopach rogowacieje, ponieważ dochodzi do produkcji dodatkowej warstwy naskórka, co jest odpowiedzią na codzienne obciążenia i uszkodzenia. Na rogowacenie skóry na stopach może wpływać też niewłaściwie dopasowane obuwie, zła pielęgnacja stóp czy choroby. Wróćmy do pumeksu i powiedzmy, co dzieje się, gdy ścierasz nim naskórek. Wyobraź sobie, że ten kokos to pięta. Pumeks ma szorstką powierzchnię. Gdy wykorzystasz go do pielęgnacji stóp, doprowadzisz do mechanicznego ścierania martwego naskórka, które wywoła błyskawiczną odpowiedź Twojego organizmu w postaci jeszcze bardziej intensywnego tworzenia się nowych komórek. Tym samym, chcąc zapobiec powstałemu problemowi, możesz go nasilić. Ponadto używanie pumeksu może doprowadzić do podrażnień, mikrourazów, a nawet pęknięć skóry, co zwiększa ryzyko infekcji. Przy dużym rogowaceniu zalecana jest wizyta u podologa, który oceni kondycję stóp i zastosuje bezpieczne zabiegi. W zależności od stopnia zrogowacenia naskórka specjalista może usunąć go za pomocą frezów, cały czas kontrolując nacisk, aby zapobiec ewentualnym uszkodzeniom skóry. Alternatywą mogą też być profesjonalne produkty, które wspomagają usuwanie zrogowaciałego naskórka poprzez rozpuszczenie, a następnie złuszczenie skóry. Tymczasem w domowej pielęgnacji nie zapomnij o intensywnym nawilżaniu zrogowaciałej skóry, aby wesprzeć równowagę hydrolipidową. Możesz wybrać kosmetyki z mocznikiem, który ma zdolność do zatrzymywania wody. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Dajcie znać, jakie Wy macie sposoby na piękne stopy. Do zobaczenia!